Choć wydawałoby się, że powinien stracić na swojej atrakcyjności i zostać wyparty przez kino, to teatr wciąż ma się dobrze. Zainteresowanie nim nie gaśnie, a publiczność tłumnie przychodzi na spektakle. Właśnie w odpowiedzi na potrzeby mieszkańców powstał weekend teatralny, czyli trzy dni z rozrywką dla duszy. W Ełckim Centrum Kultury teatr istniał od zawsze, lecz nie co dzień można na jego deskach oglądać tak znane osobistości.
W większości spektakle, które były robione, były przygotowane przez grupy amatorskie funkcjonujące przy Ełckim Centrum Kultury, ale były też oczekiwania, żeby pokazać tą wyższą jakość, czyli profesjonalny teatr.
Obejrzenie profesjonalnego spektaklu na deskach lokalnego teatru nie jest niemożliwe, gdyż wszystkie przedstawienia przygotowywane są z myślą o wystawieniu ich w całej Polsce. A scena Ełckiego Centrum Kultury to odpowiednie miejsce, by prezentować takie wydarzenia.
Nasze warunki, scena, która posiadamy, również jest na wysokim poziomie i spełnia wszystkie te warunki i wymagania teatrów, dzięki czemu możemy je zapraszać i pokazywać wszystkim Ełczanom.
Kawałek prawdziwości zaserwował widzom Jacek Borkowski w spektaklu o szokującej nazwie Seks grupowy, czyli psychoterapia. Doskonale znany ze srebrnego ekranu jako psycholog z serialu Klan, w czasie przedstawienia analizie poddał swojego kolegę Adama Mariańskiego oraz publiczność. Jednak nie psychoterapii powinien oczekiwać widz, a śmiechu do rozpuku.
Jacek Chmielnik, który napisał ten tekst, <clears throat> ten żart sceniczny, bo to w tych kategoriach należałoby to jakby segmentować tę sztuczkę, miał na myśli taki przekaz, uważam dzisiaj bardzo aktualny, a mianowicie to, żebyśmy nawzajem siebie zauważali, tolerowali, żebyśmy byli w stosunku do siebie życzliwi, krótko mówiąc, żebyśmy się nawzajem kochali.
Przede wszystkim chodzi jednak o to, by publiczność podczas spektaklu dobrze się bawiła. Dość ciekawą koncepcją, która spotkała się z przychylnością, było zaangażowanie zebranych Ełczan w spektakl. Bo magia teatru polega na dialogu między widownią a aktorami.
Dla mnie osobiście, ja zawsze byłem przez dwadzieścia tam trzy czy cztery lata, wstyd się przyznać, ale w Teatrze Ateneum, który miał to wpisane niejako w działanie, że widz otrzymuje odpowiedzi na pytania, czyli widz dokonuje w czasie trwania spektaklu wymiany poglądów z tematem, z aktorem, właśnie wreszcie z samym sobą.
Trzy wieczory, dwa profesjonalne spektakle, jedna premiera. Problemem nie był brak wolnego czasu, lecz na które przedstawienie kupić bilety. Decydujące znaczenie miała na pewno obsada, ale też oczekiwania dobrej zabawy.
Interesują mnie aktorzy po prostu bardziej już tacy, że tak powiem, profesjonalni. <laughs> Chciałabym zobaczyć na żywo, no ciekawe jest zobaczyć po prostu aktora takiego, którego na co dzień widzimy w telewizji, prawda? A tutaj myślę, że będzie fajnie, miło i sympatycznie.
Ełcka publiczność żądna jest rozrywki, zwłaszcza tej na wysokim poziomie, bo jak wielu uważa, ciągle tego brakuje.
Wie pan, to było po prostu oczywiste! Zaraz, chwileczkę.